Tej, panowie, wstawać od tego biurka, znowu wyniki będziemy nagrywać.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj nieco inna perspektywa, bo zabawimy się w grę. Grę marketową, gdzieś tam przy okazji kupioną stwierdziliśmy, co prawda kręgle są bowlingowe, jak widać po oznaczeniach te czerwone paski i trochę inny kształt, ale liczymy na to, że uda nam się dogadać z Grzywą i w przyszłości, w kolejnych rundach, jak będziecie oczywiście chcieli, dacie nam o tym znać, to zagramy już na kręglach prawdziwych, klasycznych, być może przygotowanych przez Grzywę, który ostatnio zajmuje się właśnie produkcją takich kręgielków. A dzisiaj pogramy na tym, co udało nam się dostać. Będziemy grali 10 rzutów do pełnych. No i będzie liczyła się łączna suma po 10 tych rzutach. Kto uzyska większą sumę, ten wygrywa. No i w każdej rundzie oddajemy po rzucie. Kolejność zaraz chyba ustalimy, po prostu gdzieś tam kamień, papier, nożyce zagramy, co?
No pewnie.
No i teraz...
No i jedziemy.
<laughs> Dobra, jedziemy. No to ja drugi.
No to ja chcę zaczynać.
To ja chcę kończyć.
No, zostajesz w środku.
No, dobra.
Dobra.
Runda pierwsza. Ciach.
Musi być cisza, jak oddaję rzut.
Nie.
Trafia Braunstein! Ajajajaj! Nie, zabrakło.
Nie dojechał, nie dojechał. Nazbierane by się grała.
Oj, ten rzut może ważyć wiele.
Wracamy do czasów ustawiaczy kręgli.
Zabrakło trochę szczęścia.
My tych czasów nie pamiętamy, ale pewnie osoby teraz twoja kolej, nie?
A, moja kolej.
Starsze pewnie pamiętają, jak chodziło się na kręgielnię ustawiać. Więc dzisiaj przypominajka dla niektórych, a dla nas coś nowego.
Mogę? Mogę? Czy to musi
No.
No graj, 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 graj.
być widoczne w kadrze?
A może by tak?
Ucieknięta.
O.
5.
Piąteczka. Ale pierwsza jak rzucę.
Dobra. Technika. <laughs> Żeby coś trafić, żeby coś trafić.
O, ale tutaj pałka
A, pałka!
Że nie ma zbiórek.
odrzucona.
Co?
Gdzie można by się wykazać.
Co?
W zbiórkach można by się wykazać.
O, cięcie.
Kurde, jak to wiem, to ja tak. Najpierw mówię tak tymi dwoma, a później rzuciłem na tymi dwoma, ale nie wiem.
Jak ja to zrobiłem?
Daj więcej, daj, daj, daj!
4.
Ajajaj.
Przesunięta czwórka pechowa.
Ajajajajaj. I
Oho.
8! Hej, 8.
Dobra, zaraz podajnika dostanę kulę.
Tego przewagi.
Tam, dam, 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 dam. Tam, dam, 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 dam. Tam, dam, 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 dam.
Która?
Dam, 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 dam. Zielone światło. Koniec rzutów próbnych.
Zielone.
A! Powtarzalność, ale lewa ulica, proszę! To jest niezmienne.
Klasunia.
Zielnik.
12, 12, 13. O!
O!
Tak bardzo się starałem.
Nie trzeba ustawiać.
Do góry, sztelem.
4. Rzut przelotowy.
Wow, ale serio.
O! Ale jest! Dobra. Wytrzymać tą presję.
Jedyne co czuję, to jest presja. Kroczy za mną kolejny dzień.
Ja nie mogę, no!
To nie jest ustawiane.
Dobra.
Ale serio.
Ile wygramy tych w końcu rund? 10, tak? To jest
10, no.
Po prostu nie chce nam się ustawiać i tak się umówiliśmy.
czwarta. Tu ma więcej koncentracji.
Drugi przelotowy, dawaj. O, 3.
3 takie z boku.
O, ale trzy.
3 z boku.
Dzięki.
Ucieknięta, ucieknięta. Mocno ucieknięta.
I tu korekta. To chyba poruszył się król.
Co zobaczymy na slow motion, na powtórce, gdzie widać.
O.
Podajnik.
Widzowie teraz widzą.
Pam, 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 pam. I... 3!
3.
No,
Od
To jest.
idą.
skrajnego, proszę!
Łeb w łeb idą.
Jakie cięcie!
Ale młodzicy!
Ej, dobra. Teraz bez jaj, żeby już dziury nie robić.
Jest.
Dobra.
Jest presja, jest presja.
Trochę bistrolu.
Klasunia, gdzie wpadł, widzieliście kręgiel ostatni? I dalej w tą dziurkę.
Tak? <laughs> Nie widziałem. Widziałem tylko ten, jak tu ładnie pojechał.
To nie masz go, nie? Tego jednego.
Nie wiem, jak patrzę.
Czekaj.
Idealnie tu wpadł.
Przerwa techniczna, trochę silikonu.
Ile było? 6?
6.
Wracam na prowadzeniu, 18. Ja 15, a ty 16.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
A nie chcę to nie zażywa.
A to było kul.
Kula mu wypadła z ręki, bo nie wytarł.
Ewidentnie.
Wróciła z silikonem po przerwie technicznej.
Ale jaja. To nie jest takie proste, powiem wam szczerze.
O nie.
Wytrzyj, wytrzyj dobrze.
No, wytrzyj sobie kulkę w koszulkę.
Jest. Szpec. Chuchnięcie.
Seria. Co drugi trafiamy.
No, okej.
Bo my tu gramy, nie rzucamy.
No tak.
Kurde, najwyżej jest rzucanie.
Klasunia. Kurteczka, tak?
Ale cały czas lewą. Chciałbym zauważyć, że tutaj kolejny rzut do lewej. Nie ma to.
Jesteśmy na półmetku zmagań.
Nie ma to tam. Już? Tak szybko?
No już po 5 rzutów oddaliśmy.
Jak tyle dziur było?
Ale jaja.
12.
Dobre. Technika na rzucanego.
I to też nie
To będzie szybki odcinek.
To trzeba z góry grać.
oddaje.
Z góry daleko.
Na palec mi spadła.
Kto zrobi większą lupę?
Dobra. Ale daje się fory. No ja nie wiem.
Czekajcie, ktoś trafi na kant blatu.
<laughs>
O, ale mu nie oddało.
Jo!
No może?
O, cofka.
Nie.
Aj.
Jedną. Czyli ile było? 3, tak? Z tego wszystkiego?
3.
3.
Ale się dzieje.
To wszystko przez to, że tu jest za cienko, a tu jest za grubo.
Dymy, dymy, dymy.
15, 16 nadal, 26 wraca.
Ej, a jak Grzywa zrobiłby takie...
Ja już nie wiem, jak to kulnąć, nie? Kurwa.
Jak robi.
To już jest parodia.
Która jest stosunkowo mała.
Klasyczne cienkie, to by przeloty by mogły być. To by trzeba bliżej ustawić wtedy.
No i niższe chyba będą musiały być jednak. Większa precyzja.
No.
Mniej lub będzie robione wtedy chyba.
Myślę, że... O, trafiony.
O, trafione.
Była moc.
Ale 3 to jest takie, wiesz.
Ale się kręci na ziemi aż jeszcze. Aha, że chyba do tych 25 cm trzeba będzie rzucać, lepiej pójdzie.
Jak piłką chyba.
Kulka większa będzie musiała.
Dum, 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 dum. Rozbieg.
Nie trafi.
Taku Glewentę.
<laughs> Lupa.
Ła! Ale w kant stołu przesadziłem, kurde.
Piąteczka.
Ale płasko poszła kula. Ajajaj.
No to będą nawet nie młodzikowe wyniki, powiem wam szczerze.
Tak? A to dlatego, że nie ćwiczyliśmy.
Ty masz 31.
Kula wraca do podajnika.
A o naszych wynikach nie mówię, widzowie widzą.
Przypomnijmy, że ta przewaga jest najistotniejsza w tym momencie na razie.
Nie wiem już, jak rzucić, żeby to miało sens.
No widziałeś?
No i bajunia.
No wiesz, wzór.
Nie siła.
Trzeba kulnąć, a nie rzucić.
Nie siła, a technika.
Tak, tak, tak. Technika liczy się. Pamiętaj.
Robi z ciebie zawodnika.
I pamiętaj, nisko na nogach.
I trzeba jednak kulnąć,
I uginaj kolana.
I
i to wiecie, 15 cm nad ziemią, nie tak wysoko. W skali to jest, trzeba kulnąć, trzeba po prostu kulnąć.
tu.
Tak to na torach kręglarskich możesz rzucić z takiego wysoka.
Skrajny.
To było 17 cm.
O.
Znaczy Mati 9.
I teraz na tego Erikuna.
To ale że go teraz obraził.
Kurczę, przepraszam. Obraziłem teraz.
O Mati.
Ale chodziło mi tylko o liczbę kroków, nie o efekt.
Kurde, jednak nie wolno lekko rzucić, trzeba jednak trochę przysadzić.
A to na kogo był rzut?
Nie wiem.
Czy tu będzie jakaś cała dzisiaj?
Ej, właśnie, nie było jeszcze. Która to jest runda?
To jest dziewiąta. A ile zer będzie?
Całe zero!
To jest dziewiąta runda, tak.
Kula sama wraca. Dobra. Nie wiem, jaki styl jeszcze taki charakterystyczny.
No, będzie decydowała ostatnia runda o drugim miejscu.
Jaki charakterystyczny styl jeszcze? Oni pewnie go nie znają nawet. No dobra.
Pięciokrotnie zagrają.
Dobra, dobra, piłka, 7.
Kasunio!
Kurde. Na nikogo to był i od razu zadziałało.
No i powiem wam, że ostatnia runda nam została.
Ja chyba mogę nawet rzucić minus 10.
Ty możesz nawet, no, ty masz już 17 nad Matim przewagi.
No i trzeba było dziury robić.
Już nie wiem jak już rzucić. No i Benz, jeden na koniec. Wstają z miejsc, wiedzą, co się tutaj święci, wiedzą, co się dzieje. I jeszcze proszę o jeden dzwonek.
I dzwonimy, dzwonimy.
Ja już 0 wpisuję.
Presja, presja, presja.
No tam już poszedł wyraźny sygnał.
Świetny rzut Mateusza, wszystkie kręgle trafione!
Świetny rzut Mateusza! Ależ on to dobił!
Ależ Kasunia.
Bęk. A idzie zrobić całą jednak.
Ale to było w 30 rzucie 0-0-1 czasu do końca.
Powiem ci, przekroczyłeś 31.
O, to muszę poważnie podejść do sprawy.
No, musisz, nie możesz zrobić minus 8.
Przed rzutem chciałem powiedzieć, że nie idzie zrobić całej, bo nie ma band,
Ale się da.
I sznurków!
ale się da. I sznur.
Oj, prawie skrajny lekko w moje prawą.
Ej, bez kitu. Jak kiedyś ustawiali kręgle, nie było sznurków.
Bo czarne pole widać, widać czarne pole, widać czarne pole, skrajny, skrajny.
Do kitu, ty. Jak kiedyś ustawiali kręgle, nie było sznurków.
No właśnie.
Skąd wiesz? Bo były sznurki, ale ustawiali. <laughs>
I taki zwisający.
Ale... Jak to u nas w klasycznych strajkach. No, powiem ci, wyrównałeś do 40.
No ja. Na pożegnanie jedyneczka. Ajajajajaj.
Średnia 4 utrzymana.
Proszę na linię wyrzutu. Zakończyli start na torze pierwszym. Ja, wynik 22. Na torze drugim Gracjan Machaj, wynik 40. I na torze trzecim Mateusz Mitsu, wynik 31.
Ej, mnie...
Podziękujcie sobie za grę.
Tylko Kubie jak poklaskaliśmy, zobacz, nie?
Podziękujcie sobie za grę.
Patrz, ja sobie nie poklaskałem.
No właśnie.
Gratulacje, gratulacje panowie.
Nie szanujesz siebie.
Jeśli podobał wam się ten odcinek, dosyć szybki przez nasze dziury, <laughs> to zachęcamy was do pisania nam komentarzy miłych i my na pewno wtedy nagramy <laughs> drugi taki odcinek.
Tak. Czekaj. Ile mamy na maksymalnie łapek w górę pod jakimś filmikiem?
No nie wiem, z 5.
Z 5?
5, ale shortsy zbierają tam noty
No.
No tak, tak, shortsy mają po 40 lajków i
wysokie, to po 40, po 50 chyba nawet
Dobra.
ponad 1000 wyświetleń.
lajków, no.
To 30 lajków pod tym filmem i gramy zbierane.
O,
<laughs>
O, dobra, dobra.
no to jest wyzwanie, no dobra.
To jest wyzwanie.
A jak po długim czasie nie będzie, to i tak to nagramy, ale
No.
Ale im szybciej, tym...
jak tylko nagracie, to wrzucamy.
No po co gadasz, że nagramy?
No, nagramy.
To nie kliknął.
No i tak nie klikną.
No dobra, na razie.
Na
<laughs>
Elo.
razie.